Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Amok i witajcie w pierwszym odcinku po długiej przerwie ze zdrapek. I tak na sam początek tego filmu chciałbym, żebyście tą serię przyjęli dobrze i fajnie by było, jakbyście zostawili łapę w górę, jak wam się będzie podobało. Możecie kliknąć dzwonek przy subskrypcji, a jak jesteście nowi, to możecie zostawić suba, bo chciałbym robić tego więcej i chciałbym wam pokazać też, czy wam się podoba. Wszystko się będzie pokazywało za mną, bo teraz właśnie tak się to jakoś ładnie przestawi. Dzisiaj wam pokażę, ile mam zdrapek. Dzisiaj nagrywam też oddzielną kamerą, tutaj widzicie. Ja tutaj mam kamerkę, proszę bardzo. Wy to widzicie tutaj ładnie, wy to ładnie widzicie. Sorry za ten syf na biurku, to jakieś... To nieważne, za dużo przechwytuję. Dzisiaj trochę tego mamy, bo dzisiaj mamy tak, mamy pensję chyba z 4 zodiaki i coś tam jeszcze. I jeszcze mamy te złote rybki. To wygląda w ogóle tak. Fajnie to się wszystko prezentuje. Dzisiaj będę zdrapywał sobie wszystko. I dzisiaj moim zadaniem jest coś wygrać. Zobaczymy, czy nam się uda. Zobaczymy, czy mi się uda w ogóle nagrywać to jedną ręką i zdrapywać, bo mam nadzieję, że to wyjdzie. Więc będę sobie trzymał, może mikrofon, pod mikrofonem sobie to może... Nie wiem, jakoś to ogarnę. Dobra, lecimy pierwsze. Zdrap pole gry, znajdź 3 takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Znajdź 3 razy takiego świruska muszę, widzicie? To muszę takiego świruska. Dobra, lecimy. Lecimy, musimy to zdrapać. To właśnie widzę, że to będzie problem. Więc ja sobie może tą kamerę gdzieś tu zostawię. Zdrapię to wszystko. I wam pokażę dopiero, jak już to zdrapię. A nie chcę was oszukiwać, więc dlatego chcę pokazać wam kamerę. Znajdź 3 razy takie. Dobra, 40 zł ma, 40 zł jest, ale to jest chyba nie wygrywa. Bawiłem się kiedyś w te zdrapki, jak dobrze pamiętacie. 3 razy 3 takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Znajdź, dobra, 2 zł już widzę. Chyba to będzie... O, chyba będzie 2 zł dla nas. Chyba pierwsza zdrapka już nam się zwróci. Będzie fajnie. Dobra. Pierwsza zdrapka już nam się zwróciła, zaraz wam to pokażę. Wszystko ładnie się nam zwróciło, więc zauważyłem, że trzeba to zdrapywać do samego końca, żeby ten było, ale będę miał syf na biurku. Dobra, ja to sobie posprzątam. Pierwsza zdrapka. Jesteśmy na plus, bo mamy tutaj 2 złote. Dobra, tu jest 2 złote, tu jest 2 złote i tu jest 2 złote. I jeszcze zauważyłem, że te zdrapki, jeżeli są wygrane, to są właśnie takie trzy takie same liczby. Dobra, zauważyłem, że mi się bateria kończy w mojej GoPro, znaczy w mojej pożyczonej, ale mam nadzieję, że wytrzyma. Jak coś, to przerwę nagranie i zacznę jeszcze, znaczy nie jeszcze raz, tylko od momentu, kiedy się przerwało. Będę zwracał uwagę, czy się świeci czerwona lampka. Następnym jest złota rybka. W niej musimy znaleźć 3 razy taką samą rybkę tutaj i wygrać przypisaną do niej kwotę, więc lecimy. Lecimy.
Dobra. Jest muszla. Najpierw będę zdrapywał to, co tutaj jest. Perła, podkowa, muszla, garnek, koral, moneta i pierścień. I tego nie opłaca się już zdrapywać, bo jak widzicie, nie mam żadnej rybki, więc to idzie na przegraną. Więc dobra, to zostawimy sobie do wygranej. Pójdziemy teraz pensję. Uwaga, lecimy z pensją. Tu mamy najpierw zdrapać wygrywające liczby. 13, 30, dobra, lecimy. Będzie tak szybko zdrapywanie, bo nie chcę, żeby ta bateria siadła. Ale lecimy dalej. 27, 13, 30 nasza liczba, a tutaj mamy 13 i 27, więc na razie nic nie wygraliśmy. Lecimy dalej. 11, 32, było blisko. 06 i 2. I jak widzicie, trafiła mi się jakaś niefortunna zdrapka, bo jest taki atrament jakby, to nic nie wygrało. 12. To jest 12 na końcu, byłem bardzo blisko, dobra, ona jest przegrana. Lecimy dalej, kolejny zodiak, tylko to jest syf jak cholera, ale dobra, to posprzątam później. Lecimy dalej z zodiakiem. Zobaczmy, co tutaj się trafi. 50 tysięcy złotych. Fajnie by było to wygrać. Może ja się tutaj będę tak jakoś bardziej skupiał na tym, żebym był widoczny w kamerce. 22 złote widzę, 20. O, może będzie kolejne 20, ale 2 złote. Kolejny zodiak nam się zwrócił. Więc jest git. Dobra, musimy odsłonić tylko tą liczbę tutaj, żeby widoczna była. Dobra, kolejna zdrapka nam się zwróciła. 3 razy 2 złote, więc jest wygrana. Kolejny zodiak. Przypadek? Nie sądzę. Kolejny zodiak, dobra, lecimy. Syfu jak cholera. Złota rybka kolejna. Kolejna złota rybka, zobaczymy, czy nam się zwróci. Zobaczymy, czy nam się zwróci. Wygrana. Koral, garnek złota, garnek złota, perła. Jest i rybka, jest i rybka, dobra. Zobaczymy, czy jest jedna rybka. Są dwie, są dwie, dobra, są dwie rybki. Więc uwaga. Są dwie rybki, jak widzicie, jest jedna i druga. Więc lecimy teraz, zobaczymy, co to jest pod pierwszą. 2 złote, a pod drugą 2 złote, czyli zwróciła nam się zdrapka tak jakby na plus. Reszty nie będę zdrapywał, bo mi jest na razie niepotrzebna. Jak będę musiał w sklepie oddać czy coś, to co zdrapię resztę po nagraniu, żeby po prostu nie przedłużać nagrania. Lecimy do kolejnych, tu są kolejne zdrapki. Lecimy kolejnego zodiaka, bo te są fortunne, bo nam się trafiają, trafiają nam się dobre zdrapki i po prostu wygrywamy, więc lecimy sobie dalej. Uwaga, 5000 złotych i 450 i 450. Mamy galaktykę jedną. Ty. Mamy drugą galaktykę.
Dobra, to się nam akurat nie przyfarciło, bo mamy dwie galaktyki, za trzy miały być jakieś wygrana, ale to będzie chyba pierwsza przegrana zdrapka z Zodiaków. Więc zobaczcie, pierwsza przegrana zdrapka z Zodiaków, więc ona idzie sobie do przegranych. Lecimy kolejne pensje. Uwaga, kolejna pensja, wygrywająca liczba 35 i 20. I zobaczmy sobie, czy coś wygraliśmy. 28, 29, o to blisko było. Dobra, 14, 18, pensja. Wiem, że trzeba zdobyć chyba takie 3 pensje, żeby ten. Ta nic nie wygrała, więc jesteśmy na minus. Dobra, kolejna, czekajcie, muszę sobie odłożyć do przegranych. Trochę jesteśmy już na minus, bardzo na minus. Dobra, lećmy sobie dalej, ja to sprawdzam, czy wszystko się nagrywa. Mamy 0,8, mamy 30. Dobra, lecimy dalej. 24, 13, 01, 06, 28 i pensja. I nic niestety nam się tutaj nie wygrało. Wiem, że jest syf straszny na biurku, ale po prostu ja nad tym nie panuję, wybaczcie, muszę sobie to po prostu zgarnąć i jest git. Możemy zdrapywać dalej. Kolejną będzie może ten Zodiak, może pensję zostawimy na sam koniec. Zobaczmy, ten odcinek będzie szybki, bo tego po prostu muszę sobie dostosować czas do tych odcinków, żeby to jakoś trwało nie za długo, nie za krótko. Dobra, mamy 2 złote, mamy 2 złote i chyba będzie wygrane 2 złote kolejne. Chyba kolejne 2 złote będzie w naszym tutaj zdrapywańku. Jest kolejne 2 złote, dobra. Chyba że jeszcze dyszka się załapie. Nie no dobra, już dyszka się nie załapie. Ale widzę, że 2 złote na pewno żeśmy wygrali. 2 złote żeśmy na pewno wygrali, dobra. Mamy kolejne 2 złote, bo są 3 razy eski, jak widzicie tutaj 3 razy eski. O, proszę bardzo. Ładnie. Syf jak cholera przy tym. I zostało nam ostatnia zdrapka z pensji. Mam nadzieję, że wygramy. Dobra. Tutaj jak widzicie mam powiadomienia włączone, więc warto kliknąć dzwonek, bo wtedy pozdrawiam Kacpra Nieznanego, który mi właśnie odpowiedział. Dzień dobry. No i warto takie mieć powiadomienia, bo na przykład tutaj macie, no, wyświetla wam się na pulpicie, czy ktoś ma stream. Dobra, w tym momencie zdrapujemy sobie ostatnią pensję, może sobie już tak... Dobra, nie, jednak mi się to nie uda, muszę postawić kamerkę. Wygrywające liczby 18, 29. Dobra, lecimy dalej. <gasps> Czyżby pierwsza wygrana w pensji? Tak, 29. 28, kurde, prawie.
Nie ma. Nie ma. Nie ma. I nie ma. I wygraliśmy 2 złote, tylko 2 złote, więc dobra. Jest trochę wygranych. Mamy, to wszystkie 4 nam wygrały. Wszystkie 4, no. 5! Dobra, to się skleiło. 5 wygranych, 5 przegranych, więc jesteśmy na tak zwany lekki plus, bo może mi się nie zwróciło zbyt dużo, ale powiem wam, że fajnie, fajnie jest wygrać przynajmniej tą połowę, bo się zwróciło. Czekajcie, tu mam 2 złote, tu mam 2 złote, tu mam 4 złote, czyli to już jest łącznie 8. Czekajcie, nie chcę się pomylić. Tu mam 10 i mam 12, więc a wydałem 20. Więc nie jesteśmy ani na plus, a jesteśmy strasznie na minus, bo jesteśmy minus 8 zł. Zobaczcie, że jakieś tam się pomylę, ale mam nadzieję, że wam się seria podobała. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i jakiś, nie wiem, kliknijcie dzwonek, a ja wam przypnę serduszko, tylko musicie napisać kliknąłem dzwonek, fajnie by było. Jak tutaj wbijecie 700 łapek w górę, pojawi się kolejny odcinek, więc lecimy z łapkowaniem. Nie czekaj, tylko klikaj, my friend, i do kolejnego odcinka. Na razie mówił do was Amok. No, na razie. Hej!